Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Techniki, analizy, ciekawostki i konkursy. Wszystko na kanale MMA Skills, także wbijaj. Hej!
Artur Kornik-Sowiński. No więc właśnie, Arturo, chyba nie w takich okolicznościach chcielibyśmy się spotykać jak dzisiaj.
Wiesz co, no jest gala KSW, <laughs> także spotykajmy się na gala KSW również, a i poza też.
Ale poza tym.
No wiesz co, no jejku, życie to nie bajka, no nie zawsze się wygrywa, ale żyjemy dalej, no jesteśmy, wiesz, zdrowi, cieszmy się.
Wiesz co, zawodnicy zawsze po decyzjach niejednogłośnych mają albo pretensje do rywala, albo pretensje do sędziów, albo do siebie. Do kogoś dzisiaj masz pretensje?
Do siebie tak, do siebie, a i owszem, ale
No tak. Za co?
wiesz co, no troszkę brak agresji, no gdyby tam było ciutkę więcej, no bo to można było w drugą stronę, można było szukać rywala, jestem bardziej doświadczony, można było tam poszukać sprowadzenia, można było nie iść w jego grę i niekoniecznie mu tam starać się udowodnić, że jednak ta stójka, wiesz, on tak jednak w tej stójce to siedzi całe życie, tak, od małego szkolony, a ja mając 18 lat to jeszcze miałem dredy na całej głowie i papierosa w ustach, więc no może niekoniecznie chciałem udowodnić, że już teraz w wieku tam 34 nadgoniłem ten czas. Było dużo błędów, dużo błędów, aczkolwiek no walka dobra, jak tutaj tak rozmawiam, no to każdy mówi, że walka wieczoru, no z tego się cieszę, bo jestem na tym etapie kariery, że no tak, ja muszę dawać dobre walki, a czy tam wiesz, będą wygrane, przegrane, to owszem, jest dla mnie ważne, bo to gdzieś tam te moje ego łechta i tak dalej, ale to też nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, wiesz, no tak jak mówię, no jesteśmy zdrowi, wkoło nas się wiele dobrego dzieje, cieszmy się tym.
Nie szukałeś obaleń, dlaczego?
No nie szukałem obaleń, bo nie jestem najmądrzejszy. <laughs>
Ale wiesz, nie, jakby wszyscy, to jest pierwsze pytanie, które słyszałam, jak tutaj oglądaliśmy walkę, tak? To jest Artur Kornik-Sowiński, naprzeciwko niego Sebastian Rajewski, typowy stójkowicz. Co jest? Dlaczego nie obala?
No tak, dwa lata temu bym pewnie szukał wypunktowania, teraz bardziej szukałem może udowodnienia czegoś i tak może bez sensu troszkę, bo gdybym był ciutko agresywny, to rzeczywiście może bym tam udowodnił, bo to było bliskie i szło to tam na jego warunkach przekabacić na swoją stronę.
No ale nie dziś, nie dziś, nie brawo dla Sebastiana, bo naprawdę fajnie walczył, szczególnie w trzeciej rundzie ta szybkość była po jego stronie. Wtedy trzeba było, panie Kornik, szukać tego obalenia, a nie być mądry teraz na wywiadach, no.
A powiedz, bo widziałam, że twój trener też cały czas jest w emocjach. Mieliście już czas, żeby sobie porozmawiać, chociaż nie wiem, takie pierwsze wnioski po tej walce wymienić?
Wiesz co, no przed chwilą go złapałem. No on zazwyczaj jest w stosunku do mnie troszkę krytyczny. Teraz nie był, bo uważa, że ta walka jednak poszła na moją stronę. Ja tak nie uważam, bo jestem zawsze krytyczny wobec siebie. Nawet mi się zdarza w przerwach między rundami dyskutować z moim narożnikiem, bo ja uważam, że rundę przegrałem, oni uważają, że było ok. Też to mimo wieku i mimo świadomości tego nie potrafię tego zmienić. No, kurde, stary a głupi, tak można podsumować trochę <laughs> dzisiejszy wieczór, jeżeli chodzi o mnie, ale walka była dobra, wiem, że tam akurat, no, spoko.
Artur, no dobrze, no to powiedz mi tak, co dalej? No bo wiemy, że masz za praktycznie 2 miesiące kolejną walkę. Rozumiem, że plany się nie zmieniają. Jesteś na tyle niepokontuzjowany, że możesz spokojnie odpocząć chwilkę i przygotowywać się dalej?
Nie, no i jest okej, tak na szczęście, bo była trzyrundowa wojna w stójce i szczerze mówiąc, no pobijany nie jestem, mogę, gdybym w poniedziałek nie był na obozie, no to bym był w poniedziałek na piłce, bo gram w poniedziałki w piłkę. <laughs> Także w poniedziałek ruszam na obóz, tam będę jednym z trenerów, no ale oczywiście będę brał w nim aktywnie udział, no bo za 8 tygodni walczę na IFM-ie. No tam kolejny mocny przeciwnik, zupełnie inna stylistyka, zupełnie inny rekord, zupełnie inny przeciwnik, no trzeba będzie się no, dostosować do niego i teraz przygotować pod niego. No. Także szybkie wyciąganie wniosków, lecimy dalej.
Artur, serdecznie ci dziękuję za rozmowę. Dziękuję też, że przyszedłeś do mediów, bo nie zawsze wszyscy chcą pogadać o jakiejś tam przegranej, która gdzieś tam się po drodze przydarzyła, więc dzięki serdeczne, zdrówka i powodzenia w kolejnej walce.
To ja dziękuję serdecznie i kurczę, jeszcze tak korzystając z okazji chciałem podziękować wszystkim firmom, zresztą macie je wypisane. Ja zresztą przed walką już dziękowałem, ale wtedy pominąłem BioL Labs i Provite, czyli BioL Labs na przykład peptydy BPC 157 i Provita, czyli moi fizjo. Gdyby nie BioL Labs i Provita, to podejrzewam, że do tej walki bym nie wyszedł, bo bym się rozpadł w przygotowaniach. Także serdeczne, serdeczne dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych walkach.
Wielkie dzięki, zdrówka.
Dziękuję.